Będę nie musiał się odwracać, tylko będę na przykład do nich dyrygować, coś pokazać.
Dzisiaj pozdrawiam Was ze szczytu Jasnogórskiego, gdzie przed chwilą dosłownie weszła 42. piesza pielgrzymka z Lublina na Jasną Górę. Soli Deo. To hasło, które nam przyświecało, oczywiście nawiązywało do wielkiej postaci księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego. I w tym miejscu, kiedy tutaj wszyscy pielgrzymi z całej Polski gromadzą się, gdzie bije duchowe serce naszej ojczyzny, chciałbym nawiązać do Ewangelii, którą usłyszymy w niedzielę. A w niedzielę będziemy mieli do czynienia z kobietą kananejską, z jej wielką wiarą. Kiedy ona prosiła Chrystusa o uzdrowienie jej córki, jej dziecka, Chrystus się opierał i mniej więcej usłyszymy takie słowa. Panie, dopomóż mi. On jednak odparł. Niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona odparła, tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział, o niewiasto, wielka jest wiara twoja, niech ci się stanie, jak pragniesz.
Tą sekundę jeszcze dla nas. Za chwilę powtórzymy.
Od tej chwili jej córka była zdrowa. Wiara. Kiedy jesteśmy na Jasnej Górze, w miejscu, gdzie bije duchowe serce całej naszej Polski i gdy mówimy o wierze, tej wielkiej wierze kobiety kananejskiej, która była zupełnie spoza narodu wybranego, to mi staje dzisiaj przed oczami sługa Boży kardynał Wyszyński, który był przewodnikiem duchowym całej naszej pielgrzymki. W jaki sposób on zdobył swoją wiarę? Kiedy słuchałem konferencji, którą przygotował ojciec Mariusz Tabulski, odkryłem niesamowitą rzecz, że oczywiście każdy ma swoje drogi pobożności, każdy ma swoją drogę do zbawienia, ale dla mnie najpewniejszą drogą do tego, by nie zgubić siebie w życiu, nie zmarnować swojego życia, nie zmarnować swojej łaski wiary, to jest właśnie droga maryjności.
Czy wszyscy w ogóle, i mówię teraz do chóru, orkiestry i zespołu, dobrze słyszycie, wszystko macie dobrze? Ja rozumiem, że te teksty papieża, które zostały wpuszczane w trakcie utworu, to nie były od nas, to nie było zamierzone.
Oczywiście nie każdemu jest ona dana, ale ja dzisiaj się dzielę tym, co dla mnie jest istotne i co odkrywałem na nowo w kardynale Stefanie Wyszyńskim.
Aha, okej. Dobra, prośba do głosu, jeśli to wyście puszczali teksty, które mówił papież w trakcie utworu, czy możecie je wypuszczać tak, żebyśmy nie mieli ich w odsłuchach, bo one...
To, jak on, kiedy został zamknięty w więzieniu, całkowicie bez reszty oddał się jako niewolnik swojej matce Maryi.
Dobra, możecie je wypuszczać na wizję, ale żebyśmy nie mieli ich w odsłuchach.
Niesamowite, ale dzięki temu mógł zdobywać wyżyny, gdy chodzi o nasz cały naród, o Kościół w Polsce.
A szło od nas, bo ja słyszałem w odsłuchach.
Wcale nie miał tylu zwolenników, kiedy mówił o ślubach jasnogórskich, kiedy była Wielka Nowenna, kiedy była peregrinacja obrazu Matki Bożej po Polsce.
To jeszcze raz musimy to spróbować. Podobno nie szedł od nas papież w tej piosence śpiewający.
On dopiero tymi dziełami przekonywał do siebie innych ludzi, a szczególnie księży i biskupów.
To musimy to sprawdzić, bo u nas na nie szedł. Wypuść pan papieża.
Tak jak patrzę na niego, myślę, że w naszym codziennym życiu powinniśmy uczyć się od niego też jednej bardzo ważnej kwestii.
To nie wiem cały czas, to musimy chwilę poczekać.
Powiedzieć non possumus. On powiedział to komunistom. My mówimy to grzechowi, który jest wokół nas.
Tak.
Bo ciągle świat tę granicę przesuwa.
I zaraz będzie szedł.
A uczyć się powiedzieć non possumus, nie grzechowi, nie pozwolę na to więcej.
To są już szczyty świętości. Ale wiem, że właśnie zawierzenie siebie Matce Bożej i ciągła modlitwa do Matki Bożej i prośba w takich krótkich aktach strzelisek: Maryjo, wspieraj, Maryjo, pomóż, Maryjo, boję się, Maryjo, bądź przy mnie, to będzie nam dawało wielką siłę.
Piotruś, Wojtek? Nic? My słyszymy tutaj. Idzie. Idzie? Idzie. Pouraziłaś? No to daj znać, jak już
Dzisiaj z tego miejsca Was gorąco zachęcam, byście gorąco do swoich serc zaprosili Maryję i w ten sposób ukształtowali swoje życie, by nasza wiara była wiarą, która prowadzi do Boga.
Tak. I tego, Piotruś, nie chcecie mieć w Nie, to chcemy mieć, bo oni oglądali materiały, to my, to nieważne.
Amen.